Hej, cześć, witajcie, z tej strony Ang, witam was ponownie w grze Bendy and the Ink Machine. Zaczynamy z powrotem z powrotem? Zaczynamy chapter 5. Że tak to powiem. Ostatnio właśnie skończyliśmy na tym, że rozpoczęła się ta scena, gdzie się budziliśmy. Więc teraz tylko muszę zobaczyć, czy się tam zapisało. Bo jak nie, to trochę słabo, ale magia montażu będzie i nawet się o tym nie dowiecie. <laughs> O. Chapter 5. Ostatnia rolka. Okej. Na tym skończyliśmy ostatnio, w poprzednim odcinku. Że ktoś tu śpiewa.
I know that song.
Everyone knows that song. Who are you? Why are you here?
I was invited by an old friend, and now I can't leave.
Then you know more than we do. One minute, we don't even exist. Just thoughts. And the next minute, this place.
Are you gonna let me out of here?
Down here, strangers aren't good things. How can we trust you? We don't even know what you are.
My name is Henry. I used to work here.
I honestly don't know my name.
Oho.
So they call me Alice. But I'm no angel. You go back and rest. We'll talk again later.
Dobra, tak, on poszedł sobie odpocząć.
It's only for a few hours. No need to worry. I won't go far. Only up to level 6.
Okej.
Just stay here. Keep an eye on Henry, okay? I'll be back as soon as I can. I promise.
To jest ten drugi Borys, z którym przyszła wtedy. Okej, to było ciekawe. To on będzie na mnie menacingly patrzył.
Henry? Here, you must be hungry.
Bekonowa zupka! Let's go!
Sorry, it's all we have.
Aha. Ej, zamierzałem to jeść, co to ma znaczyć? Halo.
Nie podoba mi się ten Borys. Ten poprzedni był lepszy.
I know you're watching me. It's just a little creepy.
You're the one that writes on the walls.
We all do. For some poor souls down here, it's the only way they can be heard.
Oho.
But you don't want to touch the ink for too long. It can claim you, pull you back. That's how I met Tom. I was messing with things I shouldn't have been, and he was there.
Why do you call him Tom?
He just seems to respond to it.
Well, I don't think he's very fond of me.
Więc to jest Tom, a nie Borys, okej.
Let me show you something. A while back, I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass. I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message. Right there, in plain sight.
Okej, ciekawe.
So I kept looking and found more and more messages everywhere in the studio. But you can't see them with your eyes. Only through this. Take a look. I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here.
She will leave you for dead.
Where does it all lead to?
Nowhere.
Dlaczego on ma halo?
I followed them for a long time.
Ciekawe.
Just leads me in circles. I don't think I meant to leave this place, Henry. But maybe you are.
Alice, please let me out of here.
Okej.
Tom thinks you're dangerous.
And what do you think?
I think you're the hope I've been waiting for.
Oho.
Go to sleep. Maybe tomorrow will be better.
Okej, to idziemy w spanko z powrotem. Ciekawy początek, szczerze.
That was really stupid, Tom.
Chapteru piątego. Oho.
You shouldn't have gone out there. Now that he's seen you, it's only a matter of time before he finds us here.
Hej! <laughs> Super. Nie lubię Toma.
We can't just leave him. Not with the ink demon right outside the door.
Oho.
What's going on?
He's coming. We have to move on. Tom, we have to let him out.
Aha.
Sorry.
Wal się, Tom.
Nie lubię go. Prawy przycisk. O, ty mogę ten. Ale zaraz, bo najpierw. Krótka przerwa. Jestem z powrotem. Dobra. Okej. Take the spoon. O, co to jest? Let me out of here. It's inside the vault. So many questions. Don't go through the wall. Wall. Zobacz w środku. Co jest? Ej, mam rurę, dobra. Boom, boom, boom. Uciekamy stąd, zanim znajdzie mnie demon. Tu coś jest? To są rybki. Co jest? A tu już nie ma tych sekretnych. She will leave you for dead. Left for dead. Okej. Okay. Follow me. Ciekawe. A. Giń. Tu. Kurde, z tym to teraz jest o wiele więcej zabawy. Dlaczego dopiero teraz to dostajemy? Nie wiedziałem, że to masz taki zasięg. Okej. Pomost. Giń. Okej, tam coś jest na podłodze. Tu. There's something in the river. Coś jest w rzece. Ciekawe. Tam coś jest napisane? Nie. Dobra. Dotknę tego. Chodzi płynnie? Chodzi płynnie, no i... Let's go. Co? Płyniemy. Tu coś jest? Okej, ale ta wiadomość już mi od razu powiedziała, że muszę uważać na rzekę. Bo w rzece coś jest. A ja to muszę trzymać. Oj, nie mogę się obracać, jak trzymam. Dobra, dobra. Makes sense. I guess. Teraz szanty. Okręt nasz płynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły. <laughs> Oho, tam coś jest. Kolejna łódka.
Sounds like something's stuck in the paddle wheel.
Oho.
Nara. Czymkolwiek jesteś, wielka ręko. Niesamowite. Że w rzece jest wielka ręka. Po prostu. Płyniemy do przodu, nawet nie wiem, co się dzieje za mną. Nie muszę patrzeć, nie muszę. Płyniemy do przodu po prostu. Nie ma co oglądać się za siebie. <laughs> Ale przyjemna przeprawa przez tunel atramentowy. Niesamowite. Niesamowita zabawa, muszę przyznać. Coś tam za mną pływa. Nie obchodzi mnie to. Nawet spojrzeć nie mogę. Oho, może teraz będę w stanie zobaczyć to chociaż kątem oka jakoś? Nie. O, płynie za mną ta ręka. Dobra, dobra, dobra. Teraz zobaczyłem. Jak to wygląda. Jak to wygląda, nie wiem. Złapałem tego obraz tylko kątem oka, więc nie wiem, czy mogę stwierdzić, że wiem, jak to wygląda. Ale wygląda tak jak wielka ręka myszki Miki, więc płyniemy do przodu. Niesamowite. Ale emocje normalnie jak na grzybach. O, to jest już za mną, to już jest za mną. Okej, okej. Nieważne. Nic nie mówiłem. Wpływamy w jakiś tunel. Nic tu nie widzę. Uuu. Not monsters. The creator lied to us. Atramentowi ludzie. To są ci, których wcześniej spotkałem? Są te psy. Once people... Dobra. O, tu coś jest? Na pomoście? Nie. A nie sprawdziłem, czy coś na statule jest napisane. Nie. No to nieźle. To już nie wrócę, rozumiem. It's time to believe. Once people now fall into despair. Down here we're all sinners. Wow. To jest jakieś miasto? Jeśli dobrze rozumiem.
Ręce tutaj. Ej, to jest ten typ, to jest Sammy. Co, ja mu napykać? Oj, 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 oj. Evasive maneuvers. Trzeba trochę uników porobić. Ej, dlaczego się nie regeneruje? Wcześniej szybciej się regenerowałem. On jest silniejszy chyba niż reszta potworów. Jeśli chyba o to chodzi. Daj mi czas, żeby się zregenerować. Szybko, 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 szybko. O! On jest tu za mną! <laughs> He's right behind me! No, nie, nie trafisz mnie. Ho, ho, ho. Okej. A zrzuciłem jego maskę i teraz on nie chce, żebym na niego patrzył. Mogę... Pobiję cię. Dlaczego nie mogę teraz cię uderzyć? Co, mam teraz przejść? Czy teraz mam go uderzyć?
You lied to me. You said I'd be free.
Ja?
Well, I'm going to free you now.
Nic takiego nie mówiłem.
Free your head right off your shoulders. Sheep, sheep, sheep. It's
O, jest tuż za tobą! Uważaj, Sammy! Sami nie uważał. Dobrze, Tom. O. O! Dał mi siekierę. Dobra, teraz go polubiłem. Mam siekierę, mogę iść.
Oh, that was close.
Teraz mogę cię...
You're lucky we were in the neighborhood.
Przeczytałeś mi tą siekierę. Tu się trzęsie wszystko.
Was that him?
I don't think so. The Searchers and the Lost Ones built this place. Sammy must have been keeping them at bay. Now that he's gone. Looks like we're in for a fight. Get ready.
In for a fight?
Watch out! Here they come!
Ciekawe. Z siekierą to ja mogę i wszystkich tutaj porobić. Ej! Tak się nie robi. Do tyłu? Ej, ale oni tak actually walczą.
Go back to your tunnel!
No ma miecz jakiś, wow. Ej, ja chcę ten miecz. Podaj ten miecz. Czy mogę ją zabić i dostać ten miecz? <laughs> Tak się tylko zastanawiam, nie żebym chciał to zrobić. Ła! To ty mnie bijesz?
I've never seen this many before.
O, co jest? Oni są zaawansowani. Co jest?
Uważaj.
Get away from me!
<laughs> Uważaj. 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 <laughs> Ej! Za dużo was. Tak się nie robi. Dajcie mi się... <laughs> Dajcie trochę się zregenerować.
We can do this!
Nie mogę trafić go.
Keep fighting!
Mogę tylko w łeb ich trafiać? Co jest? Dlaczego oni nie chcą skrzywdzić? O co chodzi? Poprzednie ci atramentowe świry nie chciałem mnie aż tak bardzo skrzywdzić. Wtedy w tym, co były te grupki takie ich. Co jest? Czym oni są? Coś tu się za dużo w Minecrafta nagrał. Co jest? O, za mną. O nie! Możliwe, że trochę zdechłem. Okej. Płyniemy. Swimming. Nie gadaj, że będę musiał od początku robić tą całą
I've never seen this many before.
scenę walki. Nie, ona to dopiero mówi. Kij. Teraz. O! Ciebie nie widziałem. O, muzyka przestała grać. Czy to...
I think that's all of them.
Zapisało się!
But you never know where they're gonna crawl out of next.
Tak!
Probably best if we stay together from now on.
Okej.
Henry? Think you can lead the way?
Nie wiem, czy Tom mi ufa. <laughs> Ale obrót zrobił. Uuu. Dobrze. Skoro mi już ufacie, to poprowadzę. A, zniszczę wam tą deskę! O, nie mogę jej zniszczyć. Nie ma tu nic na ścianach? Nie. Szkoda. O! To chyba karma za to, że chciałem zniszczyć im deski. It's inside the vault. Cokolwiek to znaczy. Today's appointment. Doktor. Jakiś tam, jakiś tam. Fajna muzyka. Ej, moja siekiera! No, nie ma siekiery już. What the heck? Oho, jest do chowania się szafka. Ciekawe. To jest zamknięte. Tu jest coś. Mogę zrobić rurę taką, rurę taką, rurę taką i taką. Okej, czyli będzie coś z rurami. Jakaś zagadka mi się wydaje. A propos.
Now that's interesting.
Now that's interesting. Dokładnie. Przydałby się jeszcze jakiś, nie wiem, safe spot? O! Odsłuchamy sobie. Widać to normalnie? Widać. Dobra.
Although we're making progress, the client's expectations keep changing.
Gent?
What started as a machine to simply mold life-size figures now seems to be teetering on the edge of magic more than engineering. Although Mr. Drew remains convinced they're the same thing. The process of running the cartoon film through the machine for the figures to imprint upon themselves is going well. We've had several near successes. One weird note, the first figure ever created was a failed attempt in the likeness of the character called Bendy. Since that time, no other attempts of this particular figure have emerged. And the one that did, I don't know. There's just something unworldly about him.
Ciekawe. Jest światło tutaj tak mryga, boli w oczy. Nie podoba mi się to. Okej, tu jest milion atramentu. Potrzebuję zrobić te rury. I skąd ja mam wziąć atrament na to? Tu? Teraz to się otworzyło. Jest miejsce do zapisu. Dobra. A jako że znaleźliśmy miejsce do zapisu, wydaje mi się, że to będzie dobre miejsce na zakończenie dzisiejszego odcinka, więc dziękuję za oglądanie, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku.